Partner nigdy nie będzie rodzicem, nie zastąpi nam rodzica. On może oczywiście dostarczać nam różnych korektywnych doświadczeń, może nam dostarczać wsparcia, yy, jakiejś opieki czy troski, ale nie będzie nigdy w roli rodzica. Ta rola rodzica kończy się wraz z dzieciństwem i nigdy później się nie pojawia. Jedynie na terapii może się pojawić taki element funkcji rodzicielskiej, ale znowu nie rodzica, nie kogoś, kto zaadaptuje to dziecko i będzie się opiekować poza sesjami, pewnej funkcji rodzicielskiej. Natomiast partner tej funkcji ma, nie, nie powinien nieść nawet, nie? Bo wtedy zaczynamy odgrywać pewien, pewien schemat, który będzie pogłębiał te problemy, a nie je rozwiązywał. Dramat tej, tej relacji polega na tym, że ani jedna, ani jeden z tych partnerów nie jest dzieckiem, ani drugi nie jest rodzicem. Na tym polega dramat, a role zapraszają do tego. I teraz ja mogę wchodzić w rolę dziecka i oczekiwać, że będzie rodzic, który mnie ukoi, albo wchodzić w rolę dziecka i oczekiwać z mojej diady, z mojego schematu wewnętrznego, że będzie rodzic, który powtórzy ten rodzaj urazu. I druga osoba może wchodzić w tą rolę i jakoś y, próbować z tej roli właśnie y, powtarzać ten schemat, albo nie wchodzić w tę rolę, ale czuć, że coś nie gra, że coś nie, że jakieś inne są oczekiwania w tym związku, że hmm, myślałem, że ten związek będzie budowany też na jakiejś autonomii, że będziemy mogli być autonomiczni, a to się nie dzieje i coś nie gra i nagle się okazuje, że jakieś inne są wymagania, czasami nie wprost wyrażone też względem mnie i wtedy nie, zastanawiamy się, co tutaj nie gra. Więc to jest do odkrycia, jakie role w tym związku są y, obecne i y, jeżeli tam jest rola dziecka i rola rodzica, no to nie jest na relację partnerską, prawda? Że tam potrzebujemy dwóch dorosłych osób, które będą mogły ze sobą budować relację dorosłą, dojrzałą, a nie dziecka i rodzica. Nie, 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 nie zrealizuje to się w taki sposób, w jaki jest oczekiwane, nawet jak ja bardzo proszę z roli dziecka.